Jeszcze trochę. Jeszcze trochę władzy nad sobą samym, by kiełznać zamiary. Jeszcze trochę żalu za grzechy, co bliskich skalały. Jeszcze trochę siły, bo iść coś każe, przyszłość wciąż kusi. Jeszcze trochę czasu, by się pogodzić, co było, nie wróci. Jeszcze trochę głodu, co szansę daje, by się na moment nasycić. Jeszcze trochę tęsknoty za sobą samym, który był szczęśliwy. Jeszcze trochę gniewu na złotą klatkę, sam kułem jej kraty. Jeszcze trochę wiary w jutro. Dziś spisałem na straty.